Cześć, jestem Kapral i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, bardzo dużo osób z was pytało mnie się, kiedy pojawi się jakiś odcinek, gdzie wbijam dwudziestą piątą rangę. Także słuchajcie, właśnie nadeszła pora na taki film, ponieważ udało mi się wbić dwudziestą piątą rangę na Ticku. Tak jest, na Ticku, jestem z tego mega zadowolony. No i jeżeli chcecie wiedzieć właśnie, z kim to wbijałem, to koniecznie oglądajcie to do końca. Jeżeli ci film spodoba, to zostaw łapkę w górę. Tak samo, jeżeli właśnie chcesz więcej takich typu materiałów z wbijania wysokich rang, może za niedługo spróbuję wbić jakąś, e, trzydziestą rangę. No i ogólnie słuchajcie, wbijaliśmy to na hejście, na tej mapie. To jest nawet taka fajna mapa. Mecze trwają, e, bardzo krótko, no czasami bardzo długo, oczywiście w zależności od tego, na jaki team traficie. E, no i teraz słuchajcie, ja wam tutaj to pokażę. Nasze ostatnie mecze, więc... Yy, dobra, ogólnie słuchajcie, to wbijałem to właśnie z Dolarem oraz z Madboyem, których oczywiście pozdrawiam. Madboy przy okazji wbił sobie Colta na dwudziestą piątą rangę, a Dolar ogólnie nam pomagał tutaj na ośmiu bicie, którego ma, słuchajcie, na tysiąc pucharków, także tutaj Dolar też jest bardzo dobrym graczem. No i właśnie wbiliśmy tą dwudziestą piątą rangę. Dolar tutaj z reguły zdobywał właśnie Star Playera. I tak to właśnie wyglądało. Także teraz wam pokażę tutaj kilka gierek. Yy, mecze tutaj widzicie, że trwały naprawdę bardzo krótko. Więc może wam pokażę tutaj. Zrobimy tak, że może najpierw, yy, tutaj pokażę wam ten mecz, co trwał minutę oraz siedem sekund. No i pokażę wam, jaka była nasza taktyka. Ja tutaj oczywiście idę na obronę, a oni idą atakować. No i tutaj w drużynie przeciwnej mieliśmy Colta, y, właśnie ośmiu bita, no i Tika, czyli w sumie taki sam team comp, więc to nie było takie łatwe. Y, no i właśnie tutaj Dolar mi pomógł ich załatwić. On tutaj od razu się tepnął, no i widzicie, że bardzo mocno tutaj zadał obrażenia. No naprawdę Colt jest mega mocny na tą mapę, to trzeba przyznać. Ja tutaj tak naprawdę miałem za zadanie tylko walić jak najwięcej przed siebie, y, żeby właśnie oni tam dostawali, przechodząc do naszego sejfa. A tutaj właśnie Dolar miał, y, z Madboyem chyba no najwięcej roboty, tak, bo oni tutaj głównie mieli zniszczyć safe. Tutaj się tak zrobiło trochę niebezpiecznie, bo ja chciałem, y, tutaj zaatakować i ten ośmiu bit tutaj, tutaj trochę nam obił sejfu, ale na szczęście do, Dolar wrócił. Później ja tutaj już wróciłem. No i właśnie prawie zabiłem tego ośmiu bita. Teraz zabiłem Colta, no i tutaj już zostało trzynaście procent. No i właśnie Madboy już dobił save i nam się to udało wygrać, ok.
Więc lecimy do kolejnych meczy. Teraz wam właśnie pokażę te trzy ostatnie mecze. Pierwszy mecz właśnie tutaj pięćdziesiąt cztery sekundy. Tutaj mieliśmy Edgara, Tika oraz Colta. No powiem wam, że naprawdę się no z tym Edgarem mieli, no mieliśmy taki problem, bo jednak on tutaj jak na mnie wskakiwał, to miałem małe szanse, żeby go pokonać. No i właśnie on tutaj zaraz wskoczy. Tam akurat nie rozumiem, dlaczego ten Colt w ogóle tam stał w miejscu. Nie wiem, czy on miał ja-, jakiegoś laga, czy co, ale naprawdę... Nie no, no chyba miał laga właśnie. Tutaj Edgar, no nas porobił jednak, zabił dolara. Tak samo mnie i zaczął tutaj obijać safe. Madboy musiał się wracać, mając sto dwanaście H P. I teraz w ogóle właśnie nie rozumiem, dlaczego ten Colt bronił tego safe'u. Tak naprawdę tutaj tylko sam Edgar właśnie próbował atakować, e, pod nasz safe. No i tutaj widzicie, że był bardzo szybki mecz, już ja nawet tutaj podbiłem i udało mi się zniszczyć safe razem z dolarem. E, no i dobra, lecimy sobie dalej. Teraz słuchajcie, pokażę wam ten mecz, co trwał. E, dobra, albo pokażę wam już ten mecz ostatni, który właśnie, po którym już miałem tą dwudziestą piątą rangę. Ten mecz też nie był taki do końca łatwy. No mieliśmy tutaj Bulla, który razem z Gale'em od razu wyskakiwał. Tutaj Colt też od razu użył gadżet, więc na początku mieliśmy trochę z nimi problemu. Ja teraz właśnie zabiłem tego Colta. No i właśnie teraz już tam padały jakieś obrażenia na safe. No ja nawet sobie z nimi, e, poradziłem. Mieliśmy pięćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu dwóch. Później poleciała ta mina w Gale'a i też prawie zginął. No i teraz słuchajcie, Dolar ma ulta i mocno teraz może właśnie zadawać im obrażenia. Zobaczcie tutaj, w jak szybkim czasie ile zadał. dwadzieścia cztery procent tam było. No ja z tym Coltem tutaj, no ten Colt w ogóle ze mną sobie nie radził. No i tak to właśnie wyglądało, więc naprawdę, jeżeli chcecie więcej takich filmów z wbijania dwudziestych piątych rank lub wyższych, to zostawcie łapkę w górę. A ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia. No i cześć!